Nie no,
Bo się wtrąciłem. Co to było tutaj to?
To wieczniki, wentylacja.
To były te wywietrzniki, wentylacja ta bezkontaktowa.
Aha, i gdzie one się ciągną?
One tutaj drążą w ogóle w tej ścianie, ale powietrze generalnie dochodzi do magazynu prochu.
Aha.
Tylko żeby iskra z pochodni wartownika nie dostała się do środka, dlatego to ona jest taka stunelizowana, to jest cały...
Aha. Czyli to jest przejście między tym tunelem, a tutaj komorą, bo to nie jest do góry.
A tą komorą, tak jest.
Do góry to jest to, co gdzieś tam na górze widać.
Nie, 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 nie. W suficie to, ale to jest tylko chyba tam na rogach dwóch, na końcu, nie? A to jest, o tak, widać grubość tej ściany, nie? I w środku jest cały skomplikowany system, taki labiryncik.
No. Taki labirynt i gdzie to wychodzi?
No, przyznam się, że nawet nie wiem, ja nie wiem, czy czasami nie są zamurowane te wywietrzniki.
Bo nigdzie nie widziałem tutaj.
Ale możliwe, że one są zamurowane z tej strony.
A to było po prostu doświetlenie.
To są okienka, to nie.
Doświetlenie, tak?
Jest, widać. Cegła układana jest No i o tutaj wejście jest
Najprawdopodobniej jest to zamurowane.
A, czy ja to będę widział?
nowe, widać. Inna cegła jest od razu.
To jest dziura już była tutaj, i to jest wszędzie bokiem układana to była taka z otysku.
A jest tu wywietrznik też.
A, jest wywietrznik.
Jest.
To akurat jest wybite, ale to jest...
O, proszę, światełko ładne.
Proszę bardzo.
Czyli to zamurowanie jest zdjęte po prostu, wybite. No i tu jest tak, wszędzie naokoło, tak jest, widać tak samo.
Bardzo dobrze.
Wywietrzniki musiały być, bo proch, żeby sam nie eksplodował.
Na samym dole.
To zależy od poziomów, nie? Gdzie to było też więcej tych wietrzników.
Koniec.
O, drzwi się zatrzasnęły.
W każdej ścianie.
Do zimy w twierdzy czekamy.
Tak jest.
<laughs>
Tutaj komórki jeszcze sięgają, także spokojnie.
O.
A co tam było, co żeśmy nie weszli?
To jest tutaj, o tutaj byśmy wyszli. Bo to jest korytarz naokoło, tak? I on ma podwójne drzwi z tej strony, to jest to, tylko tu już mamy wolne, nie?
Aha, to myślałam, że tam jest jakieś coś.
Ale można było też wyjść na zewnątrz, nie? Do końca.
No rzecz w mordę jeża.
Tak, ta <laughs> instalacja była przed wojną. Zresztą tutaj na tej ścianie od strony fosy.
Nie będę sprawdzać.
Nie, nie, nie.
Nic nie wiadomo, gdzieś może być gdzieś podłączone i teraz.
Chociaż właśnie, bo tutaj są te dwa te mocowania, nie? Dwa haki razem z porcelankami.
Mhm.
Na ścianie zewnętrznej w fosie.
No i nie daj Boże gdzieś podpięte i się człowiek domaca. Moment.
O, tutaj też są wywietrzniki, tak jak widać.
A właśnie.
A tu na zewnątrz idą do góry już.
Cioto, jaka fajna rura.
Zasypane, zamurowane jest rura. No to już późniejszy chyba wynalazek.
No dobra. A zaraz, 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 spoko, nie ma tak lekko.
Oko Maroko.
Latarka mi wlezła w pole widzenia.